Witajcie moje kochane zodiakalne lwy. Tutaj odkładam Wasz kamyczek, karty tarota na chwileczkę na bok. Zaczniemy sobie od moich magicznych kostek i sprawdźmy, jaka energia będzie Wam przyświecać, jaka energia będzie Was prowadzić w miesiącu czerwcu, na co będzie fokus. Kochani, co my tutaj mamy? Barana, wow, księżyc i dziewiąty dom. Moi drodzy, podróże małe, duże, ale szczególnie te dalekie, więc jakaś część z Was na pewno będzie jechała gdzieś daleko na jakieś wakacje. Będziecie chcieli odpocząć, zadbać o siebie, skupić się na swoim może troszeczkę wnętrzu, na swoim komforcie, na swoim odpoczynku, na tym, co Was odżywia w jakiś sposób, co odżywia Wasze ciało, co odżywia Waszą duszę. Także większa część z Was w miesiącu czerwcu gdzieś wyjedzie. Myślę, że też co niektórzy z Was mogą zacząć myśleć o jakichś studiach, o zaczęciu może nowego kierunku. Zaczniecie się zastanawiać, czy nie chcielibyście właśnie od września czy od października wrócić na uczelnię, albo jeśli jesteście na uczelni, to właśnie czy jakiegoś nowego kierunku jeszcze tutaj nie obrać. Dla niektórych jest to czas oczywiście egzaminów i tutaj będzie właśnie szczególnie dla studentów fokus szedł na to. Także możecie się co niektórzy czuć podekscytowani, a co niektórzy mogą się poczuć trochę zmęczeni. No dobra, czyli albo wakacje, albo szkoła. Tak to już w tym czerwcu bywa, że dla niektórych to jest już początek wakacji, a niektórzy jeszcze muszą troszeczkę popracować, kochani. Dobrze, no to zobaczmy, co w środku, jaką energię Wy będziecie mieć we wnętrzu, co będziecie dawać na zewnątrz, gdzie Wy się będziecie, że tak powiem, skupiać, na czym się będziecie skupiać, gdzie jest ten fokus, kochani, proszę. Wow! Jest. As pucharów, dwójka pucharów. No moi drodzy, większa część z Was będzie się skupiała na uczuciach, na emocjach. Mamy tutaj również księżyc, czyli właśnie też na takim poczuciu bezpieczeństwa, na tym, co, że tak powiem, karmi Waszą duszę, karmi Wasze emocje. Dla niektórych oczywiście będzie to fokus na związek. Niektórzy z Was w miesiącu czerwcu się zakochają, poznają drugą osobę i będziecie mieli tak zwane motylki w brzuchu, będziecie tylko o tej osobie myśleć. No i niektórych trochę pozamiata, bo naprawdę jest tu ogromna taka energia um, miłosna po prostu. No miesiąc czerwiec będzie dla Was miesiącem miłości. Osoby w związkach będą czuły, że relacja, w której są, jakby rodzi się na nowo w jakimś sensie. Odrodzenie tej relacji nastąpi. Poczujecie, że jest tak, jak było kiedyś na samym początku, kiedy dopiero poznaliście tą osobę, kiedy się w sobie zakochaliście. Także odrodzenie uczuć dla osób, które nie są w związkach, dla singli, spotkanie tej osoby i mocny fokus właśnie na, na miłość, kochani, na miłość, na emocje. Niektórzy będą tutaj mocno to analizować, niektórzy będą chcieli właśnie może poczuć się troszeczkę bezpieczniej, um, przerobić może pewne rzeczy, ale tu jest bardzo dużo, ta karta chciała wyjść, pozytywnych, kochani, uczuć. Siódemka pucharów, znowu puchary. Emocje, zastanawianie się, co mi służy, co bym chciał przeżywać, co bym chciała przeżywać. Um, Dla niektórych dużo spotkań, dużo randek, może to być więcej niż jedna osoba. Będziecie się zastanawiać, którą osobę wybrać. Generalnie ogromny tutaj fokus idzie na uczucia, na relacje i na emocje. Sprawdźmy w takim razie, co idzie do Was, kochani, z zewnątrz. Widzę, że te dwie karty chcą wyjść. No i zobaczcie, ja Cię kręcę. Kochankowie i ósemka. Idzie do Was ogrom miłości, ogrom seksu. Ja Cię kręcę, ale będzie to gorący miesiąc, moi drodzy. Randki, spotkania, wyjazdy, podróże. Ósemka, kochani, dla niektórych oznacza podróże. Niektórzy z Was poznają tą drugą połówkę właśnie w podróży. Pojedziecie na wakacje odpocząć od wszystkiego, a wrócicie tutaj z żoną, mężem, chłopakiem, dziewczyną, e, z kimś dla Was niesamowicie ważnym. Tutaj idzie do Was, no ja Cię kręcę, nie? Jestem sama podekscytowana, czytając dla Was te karty. Podróże i miłość, podróże i miłość, to do Was, moi drodzy, idzie. Jeśli chodzi o karierę i o finanse, to możecie spotkać na swojej drodze um, kogoś, kogo już znacie, z kimś, z kim się spotkaliście wcześniej w przeszłości. Jest to osoba, która mm, może Wam dobrze doradzić. Może spotkacie na przykład kolegę z poprzedniej pracy, który Wam właśnie powie, że otwiera się jakiś wakat, otwiera się jakieś stanowisko u niego w firmie, dzięki czemu będziecie mogli nie dość, że zmienić pracę na lepszą, to jeszcze awansować. Jest to jakiś doradca, ma ogromną wiedzę ten człowiek i na pewno go już znacie, na pewno Wasze drogi się gdzieś tam przecięły i może Wam właśnie dobrze doradzić, jeśli chodzi o Waszą karierę, o finanse. Dla niektórych z Was może to być jakaś właśnie konsultacja dotycząca zabezpieczenia Waszych dzieci.
Może będziecie, co niektórzy, nie wiem, chcieli spisać testament nawet. E, tak to tutaj wygląda. Natomiast na pewno właśnie ktoś z przeszłości, ktoś, kto służy dobrą radą, dzięki czemu Wasze finanse, tak, patrzcie, ja Cię kręcę. Cesarz na koniec. Wow. Wow, kochani, Wasza kariera frunie wysoko, Wasza kariera idzie w górę, awanse, wejście na wyższy poziom. Niektórzy z Was zostaną swoimi własnymi szefami, przejdziecie na samozatrudnienie. Bardzo będzie Wam się tutaj w tym temacie powodzić. Bardzo, bardzo, moi drodzy. Bardziej to dotyczy, bym powiedziała, nie tyle finansów, co właśnie statusu, pozycji, prawda? Awans, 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 wejście na wyższy szczebel kariery, zmiana pracy na bardziej korzystną, na wyższe stanowisko. Ktoś, z kim już Wasze ścieżki się przecięły, Wam w tym, kochani, tutaj pomoże. Więc sprawdźmy jeszcze raz mm, relacje, związki, miłość. Jakie karty mamy tutaj? Mamy asa pałeczek, mamy króla pałeczek i mamy ósemkę pucharów. Moi drodzy, um, piękny nowy etap przed Wami, coś nowego się zaczyna, pełen pasji, pełen ym, seksu, pełen ekscytacji, kochani. Będzie tutaj duży fokus na to, naprawdę, coś nowego, coś fantastycznego, a jakiś nowy, nowy związek albo nowy etap w związku dla Was, kochane lwy. Poczujecie siłę, poczujecie energię, poczujecie chęć do życia, do działania, do kochania, do wszystkiego. Wspaniale. Dobrze. Zapytajmy w takim razie o radę dla Was, kochane lwy, na ten nowy miesiąc. Co radzi tarot? Mamy tutaj sąd ostateczny i mamy pazia mieczy. Kochani, te karty, uwaga, mówią mi, pamiętacie, mówiłam tutaj o studentach, o zaczęciu lub końcu nauki, przygotowania do egzaminów, więc dla tych z Was karty służą radą, żeby się dobrze do tego przygotować. Zobaczcie, mamy tutaj pazia mieczy. To jest karta właśnie ucznia, studenta, nauki, zdobywania wiedzy i świecenia potem tą wiedzą. Więc jeśli się dobrze przygotujecie, moi drodzy, to na pewno zdacie te egzaminy tutaj śpiewająco w tym sądzie. Um, dla reszty osób y, karty sugerują, żeby do czegoś się dobrze przygotować, żeby jeśli musicie podpisać jakieś umowy, na przykład dotyczące waszej kariery, dotyczące waszej pracy, to żeby wszystko dobrze, żeby czytać wszystko to, co jest małym druczkiem zapisane, Te karty również mówią, żeby uwierzyć w siebie i w taki swój potencjał, to, że jesteście wystarczająco mądrzy, że macie wystarczającą wiedzę, macie wystarczające doświadczenie, żebyście się nie czuli jak taki, tacy nowicjusze, że może ten awans, ta kariera Wam się nie należy, żebyście nie zostawali w takim syndromie oszusta, bo kochani, macie to wszystko i możecie spokojnie wejść na wyższy poziom, żebyście się sami tutaj nie blokowali, tylko właśnie uwierzyli pod tym względem w siebie. Dla niektórych może to również oznaczać, że tak powiem, taki delikatny rachunek sumienia i zastanowienie się, co zostawiam za sobą, co mi może już w tym miesiącu czerwcu nie służy, a z czym ruszę do przodu od lipca, kochani. Na pewno gdzieś ruszacie w jakąś nową drogę pełną ekscytacji, pełną przyjemności, pełną wyzwań. Będziecie świecić jasno, tak jak to lubicie, moje drogie lwy. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, kochani. Trzymam za Was mocno kciuki, wysyłam Wam dużo światła, dużo miłości. Jeśli to czytanie Wam się podobało, jeśli z Wami rezonuje, zostawcie kciuka w górę, zostawcie serduszko w komentarzach, a jeśli jesteście nowi, to zachęcam do subskrypcji i zaglądnięcia do moich innych filmów, szczególnie tych z serii Wybierz Kartę.